A jestem w okolicy Przełęczy Sulistrowickiej. Na najbliższym skrzyżowaniu tutaj będę skręcał w prawo w kierunku Sulistrowic właśnie.
Skręć w prawo.
I tutaj mamy nawet chyba parking pod samą Przełęcz Sulistrowicką. A jadąc od Przełęczy Sulistrowickiej wjechałem właśnie do miejscowości Sulistrowice. W samej miejscowości Sulistrowice możemy się poruszać maksymalnie z prędkością do 40 km na godzinę. Miejscowość, no, jak każda, można powiedzieć, górska miejscowość. Jedziemy tutaj w tej chwili z góry. Niewiele zabudowań, pomimo tego, że jesteśmy w obszarze zabudowanym, to tych domów za wiele tutaj nie ma. Cały czas jadąc od Przełęczy Sulistrowickiej, cały czas jadę w dół. Tutaj troszkę więcej zabudowań. W zasadzie można powiedzieć jedna droga przez całą miejscowość.
Za 200 metrów skręć w prawo.
Jeszcze trochę nieprawidłowo idzie, powinien iść lewą stroną. I czyżbym tutaj dojechał gdzieś do, powiedzmy sobie, jakiegoś centrum?
Skręć w prawo. Następnie dotrzesz do miejsca docelowego.
Gdzie mam tutaj skręcić? Na to by wychodziło.
Skręć w lewo.
Wszystko drogi lokalne.
Prawej, lewej muszę ustąpić. I mam 4,5 kilometra, zwróćcie uwagę, krętej drogi. Nie wiem, czy to już do samych Sulistrowiczek, czy jeszcze gdzieś wcześniej się ta kręta droga nam tutaj skończy. Ślężański Park Krajobrazowy tutaj mamy. No, oznakowane było, że są niebezpieczne zakręty, ale powiem szczerze, jakoś specjalnie te zakręty niebezpieczne nie są. Bardzo jak na razie przyjemna, spokojna jazda. A wjeżdżam właśnie do miejscowości Sulistrowiczki, przez którą to miejscowość Sulistrowiczki możemy poruszać się z prędkością maksymalną 40 km na godzinę. Natomiast z czego słyną Sulistrowiczki? Sulistrowiczki to jest po prostu gdzieś jakaś wieś w województwie dolnośląskim. Natomiast zasłynęła ona tak naprawdę dzięki Światu według Kiepskich, gdzie w którymś tam w jednym z odcinków była scena, że Boczek, jeden z głównych bohaterów serialu, jeździł właśnie do Sulistrowiczek na grzyby. Jako że serial lubię i oglądam, jako że znalazłem gdzieś tam na mapie te Sulistrowiczki, a tak dokładnie to one mi się pokazały na drogowskazie, gdy tutaj byłem niedaleko w czasie czerwcowego długiego weekendu, no to postanowiłem, że trzeba będzie gdzieś te Sulistrowiczki odwiedzić, pokazać, przejechać się przez nie. No i oto jestem. Natomiast w Sulistrowiczkach, muszę wam powiedzieć, tam zaraz po wjeździe mieliśmy chociażby pole biwakowe, więc to nie jest tak, że tutaj ludzie nie jeżdżą, bo mamy tutaj, jak już wspominałem, Ślężański Park Krajobrazowy, więc pewnie rzeka Ślęza, pewnie Więc w jakiś sposób też i same Sulistrowiczki, niedalekie Sulistrowice, pewnie jakieś tam wzięcie te tereny mają. To jakaś brama taka pewnie na jakiś szlak wejście, parking, tak więc widać, no tutaj są przygotowani do tego, że tutaj przybywają turyści. Tak więc to nie jest tak, że jest to, jak już wspominałem, jakaś tam wieś, te Sulistrowiczki, ale jak widać jest to miejscowość, może nie jakaś mega turystyczna, nie jakiś kurort, ale na pewno jest to miejscowość przez turystów odwiedzana. Natomiast same Sulistrowiczki są już za mną, a cały czas przede mną jeszcze ten kręty, ponad 2-kilometrowy w tej chwili, jeśli dobrze kojarzę, odcinek krętej drogi o Ślężańskim Parku Krajobrazowym, czy też w jego okolicy. Cudownie tak jechać sobie środkiem lasu, szczególnie wtedy, gdy jest tak ciepło, a muszę wam powiedzieć, że dzisiaj ta temperatura, ta pogoda w zasadzie jest bardzo zmienna, bo i jechałem w deszczu i teraz mam słońce i czuję, że za chwilę będzie chyba dosyć ciepło. Tak więc można powiedzieć, że mamy wszystkie pogody, wszystkie kolory tęczy dzisiaj zaliczone. Chyba zaczynamy podjeżdżać pod górę. Natomiast po raz kolejny powiem to, co już wspomniałem, że jakaś bardzo technicznie trudna ta droga, ten podjazd tutaj nie jest. Ograniczenie do 70, potem do 50. <clears throat> Jeszcze 1,5 kilometra zakrętów.
Tutaj również mieliśmy parkingi, więc gdzieś tutaj pewnie też w góry ludzie chodzą. Więc jestem już, można powiedzieć, w terenach, które no przez turystów są uczęszczane. A może faktycznie są to tereny bardzo grzybowe. Jak się tutaj gwałtownie przyhamuje, to muszę wam powiedzieć, był taki moment, że sobie przyhamowałem i bardzo, bardzo ciągnęło w przód. Piękne widoki. Cudowny widok na okolice, cudowny. Do obszaru zabudowanego wjeżdżamy, po którym możemy się poruszać z maksymalną prędkością 40 km na godzinę. Zaraz nam się pewnie ten kręty odcinek skończy. Natomiast ciekawe, czy już wyjedziemy z miejscowości Tąpadła, czy jeszcze. Tutaj mam jeszcze skrzyżowanie z łamanym pierwszeństwem. Jadę oczywiście w kierunku Świdnicy. A jeszcze 2 kilometry krętej drogi. Dziwne to. Było 1,5 kilometra, teraz jeszcze 2 kilometry.
O, natomiast tutaj kończy nam się obszar zabudowany, czyli poza tym obszarem już będziemy mogli zwiększyć prędkość z 40. Za chwilę kończą nam się tąpadła.